No i przechodząc jeszcze tak sekundkę już powoli, ale dochodząc do tej mapy, do samej hary, to jest taki bardzo szeroki koncept w akupunkturze japońskiej. Przyczyną, dla której hara jest taka istotna, jest to, że w odróżnieniu od medycyny chińskiej, w Chinach, jak wiecie, w czasach antycznych meridiany rysowało się od czubków palców i mówiono, że energia w meridianach biegnie od czubków palców do ciała, dlatego punkty antyczne też są rozłożone tak, że punkty studni są najbardziej dystalnie i potem idziemy proksymalnie do punktów rzeki, jeziora czy morza. W akupunkturze japońskiej <laughs> po tym oddzieleniu rysowano dokładnie odwrotnie. Tam jest taka koncepcja, że wszystkie meridiany, zarówno główne, jak i cudowne, biorą swoje źródło w brzuchu pacjenta, no i przebieg jest jakby od brzucha czy od centrum ciała na zewnątrz. W związku z tym ten obszar brzucha jest szczególnie istotny, bo stanowi źródło tych struktur, którymi przepływa energia. No i stan też tego brzucha, czy naszej hary, odzwierciedla stan zdrowia pacjenta. Jak pacjent będzie zdrowy, to ten brzuch powinien być miękki, bezbolesny, bez żadnych problemów. No i widzimy, że z powodu tego, prawda, mędrcy pokładają nadzieję w tym obszarze brzucha, tak jest w Dao De Jing napisane. Jak wyglądają mapy brzucha? Tutaj jest przykład takiej bardziej zaawansowanej mapy brzucha. Te mapy różnią się odrobinę między praktykami. Troszkę inna jest mapa Manaki, trochę inna jest mapa Kiiko. Są bardziej złożone, są mniej złożone, ale istnieją na tych mapach takie punkty bazowe, które są w miarę zbieżne dla większości map. No, dla przykładu pod prawym łukiem żebrowym no, praktycznie we wszystkich mapach znajdziemy wątrobę i pęcherzyk żółciowy. Też jest bardzo duża zgodność co do obszaru serca, który znajduje się tuż pod mostkiem. Czasami rysuje się go tak, jakby wchodził na mostek. Też tak jak tutaj widzimy, no, dół brzucha najczęściej przypisuje się do nerek i pęcherza moczowego, więc pomimo jakichś tam niewielkich różnic w tych mapach, czy właśnie większej złożoności, to taka oś dotycząca rozłożenia narządów często jest podobna.